Dzisiaj temat był, co moje, co nie moje. Jak rozpoznać, czy te uczucia, które w sobie odkrywam, które czuję swoim ciałem, są moje, a które nie moje. Jak widzieliście tutaj w tych, my naprawdę jesteśmy tak jak te instrumenty, że zarażamy nawzajem się uczuciami, prawda? Jak ktoś czuje smutek, to ludziom wokół też się robi smutno bardziej, tak? Jak przy smutnych rodzicach to w ogóle ciężko się cieszyć, co? Albo przy smutnych ludziach w rozpaczy, w żałobie kiepsko się cieszyć, prawda? I częściej się to dzieje, niż nam się wydaje. Jak myślicie, w rodzinie, w której dużo było porażek, strat, łatwo odnieść sukces? Nie. Dlaczego?
Bo to zaraża.
Tak, zaraża, ale byśmy zdradzili tę rodzinę, nie? Wyrzuty sumienia byśmy mieli, jakby nam się powodziło. Taka byś była teraz szczęśliwa, radosna, nie? Nie fair coś, nie? A jednak musisz się nauczyć żyć z wyrzutami sumienia. Oddać mamie to, co mamy. Ona sobie poradzi. Pójdzie do terapeuty. <laughs> Nie śmieję się, ale tak. Ona przeżyje, pójdzie do terapeuty, a ty już możesz być zwolniona z tego. Co ty na to? Co ja teraz będę robić, jak nie będę taka smutna? Tak gustownie i tak ładnie ten czarny sweter wygląda. Trzeba by się wtedy inaczej ubierać. Tak, nieraz jesteśmy do naszych smutków, depresji, cierpień przyzwyczajeni. Na tym tożsamość zbudowana.